Witajcie, drodzy trzecioklasiści. Dzisiaj bardzo ważna lekcja, ważny temat, ważna kwestia, ważnej rzeczy będziemy się uczyli. Dlatego dzisiaj tak szczególnie mocno skupmy się na tych paru sekundach modlitwy, aby właśnie poprosić Pana Boga, aby umocnił nas, dodał nam sił, dodał nam mądrości, abyśmy jak najlepiej tą naszą dzisiejszą lekcję potrafili przyswoić, zrozumieć i zapamiętać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Okej, moi drodzy, zanim przejdziemy do tematu bardzo ważnego, związanego już tak bezpośrednio z naszą spowiedzią, naszym przygotowaniem do spowiedzi, to jeszcze mały element luźny. Słuchajcie, u mnie jest przed godziną siódmą rano, wtorek. Patrzę za okno, za oknem leży śnieg. Jestem ciekaw, czy teraz, kiedy ty oglądasz tą katechezę, ten filmik, czy u ciebie też za oknem jeszcze leży śnieg. Możecie pisać w komentarzach do katechezy, czy w trakcie, kiedy tą katechezę oglądaliście, to za waszymi oknami leżał śnieg. U mnie leży, jest wtorek, przed siódmą rano. Można by nawet jakiegoś bałwana ulepić. Może jakąś taką katechezę zrobimy z lepienia bałwana. Pomyślimy o tym. Dobra, moi drodzy, dzisiaj yy, nauczymy się formuły spowiedzi. Yy, Czyli już od kilku lekcji, słuchajcie, jeszcze będąc w szkole rozmawialiśmy sobie na temat spowiedzi. Mówiliśmy o warunkach dobrej spowiedzi. Nieustannie wam powtarzam, jeszcze wiele razy wam będę o tym mówił, słuchajcie, że spowiedź jest przede wszystkim spotkaniem z Panem Bogiem, który nas niesamowicie kocha, który nas przyjmuje pomimo naszych grzechów i który na każdej spowiedzi, kiedy my szczerze do Niego przychodzimy, szczerze wyznajemy nasze grzechy, chcemy się poprawić, Bóg zawsze nas przyjmuje, Bóg zawsze jest cierpliwy, Bóg nigdy nie traci do nas cierpliwości, Bóg nigdy nie zmęczy się tym, żeby nam wybaczać nasze grzechy, bo Bóg jest dobry, dobry, bardzo dobry. I słuchajcie, zawsze myśląc o spowiedzi, trzeba nam w ten sposób myśleć o Panu Bogu, że On nie chce się nas złościć. Co więcej, On się nas nigdy nie złości. Może wtedy, kiedy człowiek od Niego się odsuwa, grzeszy i nie chce się zmienić, to zasmuca Pana Boga, to rani Jego miłość. To tak jak wasi rodzice, którzy was niesamowicie kochają, są smutni w momencie, kiedy gdzieś coś złego robicie i może nie do końca chcecie się poprawić, chcecie się zmienić. Bóg jest zawsze gotów wybaczyć nam nasze grzechy. I moi drodzy, dzisiaj, tak troszkę już technicznie, będziemy się uczyli, chcę wam wytłumaczyć, w jaki sposób się spowiadamy. Zrobimy sobie lekcję, może ją połączymy z tą lekcją z kościoła, związaną jeszcze z czasem wielkanocnym i tam wtedy jeszcze też pewne rzeczy sobie powiemy przy konfesjonale. Mam nadzieję, że pamiętacie, że konfesjonał właśnie to te miejsce, w którym się Spowiadamy. Dobra, na Librusie dostaliście ode mnie, dostaliście ode mnie formuły spowiedzi w plikach tekstowych. Słuchajcie, są dwa pliki. Myślę, że i w Librusie, i na Teamsie postaram się wam wysłać. Dwa pliki różnią się minimalnie. Formuła spowiedzi dla dziewczyn i formuła spowiedzi dla chłopaków, słuchajcie. One są generalnie takie same, różnią się chyba w dwóch miejscach. Dlatego zrobiłem dwa pliki, żebyście tak mieli łatwiej. Dobra. Słuchajcie, byłoby super, gdybyście już mieli przy sobie tą karteczkę najlepiej wydrukowaną. Jeżeli nie wydrukowaną, to najwyżej możecie sobie okienko z, z YouTube'em, z katechezą zminimalizować, a w większym okienku wyświetlić ten plik tekstowy, słuchajcie, jeżeli nie macie możliwości wydrukowania. Także jeżeli tego nie zrobiliście, to zróbcie sobie to teraz, zróbcie chwilę pauzy z katechezą i albo wyświetlcie sobie obok ten tekst, albo miejcie go wydrukowany na karteczce przy sobie. Oczywiście dziewczyn, formuła spowiedzi dla dziewczyn, chłopcy, formuła spowiedzi dla chłopaków. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że już to wszystko widzicie. Mamy to przed sobą. Ja chwytam za formułę spowiedzi dla chłopaków. I słuchajcie, zaczynamy. Jak widzicie, mamy to troszeczkę tak jakby podzielone na role. No bo spowiedź jest też w jakiś sposób dialogiem, czyli rozmową między osobą, która się spowiada, a księdzem, który siedzi w konfesjonale. Słuchajcie, dzisiaj skupimy się tylko na tym tekście. Zrobimy sobie jeszcze zdalną katechezę właśnie sprzed konfesjonału, gdzie już wam też będę to potem pokazał, jak to wygląda przy samym konfesjonale. Więc jak widzicie, mamy podział na role, jest ja i ksiądz. Ja, czyli wy. I ksiądz, czyli w tym momencie ja i, i ksiądz, który siedzi w konfesjonale i spowiada. Więc jak widzicie, kto zaczyna spowiedź, kto mówi pierwszy, mam nadzieję, że doskonale wiecie, że wy. Jak widzicie, pierwsze zdanie mm, mamy ja. Więc wy, podchodząc do konfesjonału, jeszcze raz wam mówię, zrobimy sobie tak jeszcze technicznie filmik przy konfesjonale, jak to potem będzie wyglądało. Rozpoczynacie od znaku krzyża, a więc podchodzicie do konfesjonału i to wy pierwsi rozpoczynacie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ksiądz oczywiście może się do was dołączyć, robiąc ten znak krzyża, ale to wy rozpoczynacie od znaku krzyża. I potem drugie zdanie, które wy wypowiadacie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I jak widzicie, ksiądz wam odpowiada na wieki wieków. Amen. I potem słuchajcie, zaczyna się zasadnicza część spowiedzi. Tutaj oczywiście, słuchajcie, Bardzo ważna kwestia, jak się komuś coś troszeczkę pomyli. Ja wam jeszcze o tym będę mówił w szkole, słuchajcie. Oczywiście uczymy się tego, jak to ma wyglądać. Też może, bo wiem, już niektórzy z was, słuchajcie, próbowali się uczyć gdzieś po swojemu. Nie ma problemu, słuchajcie, bo różne są te formuły spowiedzi. One się oczywiście różnią niewiele, różnią się minimalnie. Ja dla was mam taką wersję w miarę najprostszą, moim zdaniem, i właściwą. Jeżeli ktoś się minimalnie inaczej nauczył, już gdzieś tam z internetu ściągnął, czy ze skarbczyka, czy z innej książeczki, nie ma problemu. Dobra. I właśnie, jakby się komuś coś troszeczkę zapomniało już w czasie spowiedzi, o tym jeszcze będziemy mówili, to nie ma problemu, słuchajcie, ksiądz wam, nie wiem, podpowie, pomoże, więc z pełnym spokojem, słuchajcie, w spowiedzi nie chodzi o to, żeby idealnie, wiecie, bez zająknięcia to wszystko powiedzieć tak, jak powinno być. Nie. W spowiedzi chodzi o to, żebyśmy szczerze spotkali się z Panem Bogiem, wyznali nasze grzechy i doświadczyli Jego miłości i Jego przebaczenia. Dobra, więc jak już ksiądz odpowie na wieki wieków amen, to jak widzicie, potem dziewczyny mówią jestem dziewczyną, chłopcy mówią jestem chłopcem. Możecie pomyśleć, no przecież ksiądz widzi, czy to dziewczyna, czy chłopak, ale słuchajcie, tak gdzieś też jest łatwiej, żeby od razu, no jakby było wiadomo, więc przyjmujemy taką wersję. Dziewczyny mówią jestem dziewczyną, chłopcy mówią jestem chłopcem. Ja na przykład, słuchajcie, kiedy przychodzę, kiedy się spowiadam, chociaż spowiadam się już od wielu lat u tego samego księdza, ale też zaczynam ten fragment, już nie jestem chłopcem, tylko jestem księdzem, bo przychodzę do spowiedzi też jako ksiądz. Dobra, chłopcy mówią jestem chłopcem, dziewczyny mówią jestem dziewczyną i mówimy, ile mamy lat. No i znowu można by się zapytać, no przecież cóż to księdza interesuje? No właśnie, to też jest ważne, słuchajcie. Oczywiście, kiedy będzie wasza pierwsza spowiedź, to wiadomo, że wszyscy mają tyle samo lat i jest to rzecz wiadoma, ale przy następnych spowiedziach to jest też ważna informacja, bo słuchajcie, troszeczkę inaczej się patrzy na grzechy osoby, która ma dwanaście lat, a troszeczkę inaczej to wygląda w przypadku osoby, która ma lat dwadzieścia na przykład. Także to też gdzieś jest ważne, yy, więc jestem dziewczyną, jestem chłopcem, mam dziewięć, dziesięć lat, słuchajcie. Yy, I właśnie, idziemy dalej. To jest moja pierwsza spowiedź. To zdanie będziecie mówić tylko raz na swojej pierwszej spowiedzi. Czyli kiedy już powiecie, dziewczyny, jestem dziewczyną, chłopcy, jestem chłopcem, mam dziewięć, dziesięć, jedenaście lat, Mówicie, to jest moja pierwsza spowiedź. Tylko raz, na pierwszej spowiedzi. I potem, bardzo ważna kwestia, słuchajcie, potem na kolejnych spowiedziach, ja to jeszcze też wam będę nieraz przypominał, nie mówicie, to jest moja druga, trzecia, wow, piętnasta, pięćdziesiąta piąta, sześćdziesiąta dziewiąta spowiedź, bo też może do jakiegoś momentu byście byli w stanie to liczyć, ale też to potem już nie jest ważne, która to jest spowiedź, tylko ważne jest, kiedy była ostatnia spowiedź. To jest ważna informacja. Dlatego na kolejnych spowiedziach nie mówicie, to jest moja druga spowiedź, to jest moja trzecia spowiedź, tylko mówicie na przykład, moja ostatnia spowiedź była miesiąc temu, moja ostatnia spowiedź była dwa miesiące temu. Oczywiście nie trzeba co do dnia, słuchajcie, tak? Mniej, więcej. Więc to zapamiętajcie. Pierwsza spowiedź, mówicie, to jest moja pierwsza spowiedź. Przy kolejnych mówicie, kiedy była wcześniejsza spowiedź. Po czym jest zdanie popełniłam, mówią dziewczyny, i chłopcy mają popełniłem następujące grzechy. I tu jest pewna różnica, słuchajcie, bo często gdzieś tam w książeczkach, w internecie można spotkać taką formę obraziłam albo obraziłem Pana Boga następującymi grzechami. I to właśnie na tym też mi zależy, to akurat tutaj zmieniłem, bo słuchajcie, te zdanie mi się szczególnie nie podoba, bo Pan Bóg, uwaga, Pan Bóg się nie obraża na człowieka. To tak się trochę potocznie jakoś przyjęło i tak się mówi. I, i tak często ludzie mówią w spowiedzi, właśnie obraziłem, obraziłam Pana Boga. No to to tak jakby, wiecie, Pan Bóg czasami tak mówimy, że ktoś ma focha. No nie, bo się obraził. I, i ma focha i nie chce z nami rozmawiać i, i jest obrażony. Obrócił się na pięcie, poszedł sobie obrażony. Pan Bóg się nie obraża na człowieka, słuchajcie. Dlatego mówimy, i to zależy mi na tym, żebyście to zapamiętali. Nawet osoby, które nauczyły się inaczej, spróbujcie, słuchajcie, te obraziłem, obraziłam zmienić właśnie na popełniłem, popełniłam następujące grzechy. Więc kasujemy słowo obraziłem, obraziłem Pana Boga, obraziłam Pana Boga, ale mamy popełniłam, popełniłem następujące grzechy. I potem macie to na zielono napisane, tego nie mówimy, teraz wymieniasz swoje grzechy, tylko w tym momencie następuje właśnie ten moment, kiedy wyznajemy nasze grzechy. Więc już na właściwej spowiedzi, my sobie będziemy to jeszcze na lekcjach ćwiczyli, słuchajcie, tak zupełnie ćwicząc, ale już na normalnej spowiedzi to jest ten moment, kiedy po słowach popełniłem następujące grzechy, wymieniacie wszystkie grzechy, które pamiętacie, które przypomnieliście sobie, robiąc rachunek sumienia. Kiedy już wszystkie grzechy, które pamiętamy, wypowiemy, mówimy słowa więcej grzechów nie pamiętam. Za wszystkie bardzo żałuję i postanawiam poprawę. Pamiętamy, słuchajcie, w warunkach dobrej spowiedzi, że spowiedź ma być szczera, czyli mam nadzieję, że głowy wasze pamiętają, wyznajmy wszystkie grzechy, które pamiętamy, nie zatajamy umyślnie żadnego grzechu.
I ważny jest żal za grzechy i to, że chcemy się poprawić. Zobaczcie, w tym jednym krótkim zdaniu to wszystko jakby się zawiera. I to powinno być szczere. Mówię szczerze, Panie Boże, wyznałem, wyznałam wszystkie grzechy. Więcej grzechów nie pamiętam. Za wszystkie bardzo żałuję i postanawiam poprawę. I to jest prawie, że już koniec tego, co wy mówicie, słuchajcie. Po tych słowach, jak widzicie, na zielono mamy napisane, ksiądz rozmawia z tobą, nadaje pokutę i udziela ci rozgrzeszenia. Te rozmawia z tobą to nie oznacza, że ksiądz teraz będzie rozmawiał o pogodzie, wczorajszym meczu i o tym, co jedliście dzisiaj na śniadanie. Tylko to jest krótka rozmowa, w czasie której jakby ksiądz próbuje jakoś mocno zachęcić do jakiejś poprawy z jakiegoś jednego grzechu. Bardzo często, słuchajcie, ksiądz wtedy próbuje po raz kolejny przypomnieć, jak, jak fantastyczne jest to, że Pan Bóg nam wybacza nasze grzechy, abyśmy to znowu i znowu i po raz kolejny gdzieś tam usłyszeli, słuchajcie, bo to jest ważne, żebyśmy sobie ciągle o tym przypominali. Więc taka krótka rozmowa, to bardziej ksiądz mówi jakieś czasami dwa, trzy zdania, słuchajcie, to nie jest jakaś długa rozmowa, krótka rzecz i nadaje pokutę. Ta pokuta to najczęściej jakaś krótka modlitwa do odmówienia. Na przykład ksiądz powie, że jako pokutę odmów sobie modlitwę Ojcze nasz i zdrowaś Mario. Ale też na przykład to może być jakiś dobry uczynek. Na przykład ksiądz powie, jako pokutę spróbuj dzisiaj zrobić jakiś dobry uczynek wobec rodziców. O, na przykład. Yy, więc zawsze usłyszycie coś takiego, że jako pokutę coś macie zrobić. To znaczy to coś bardzo takiego symbolicznego, słuchajcie. Albo jakaś krótka modlitwa, albo jakiś mały dobry uczynek, czy jakieś naprawienie czegoś. Yy, dobra. I potem, słuchajcie, następuje najważniejszy moment spowiedzi, czyli ksiądz udziela rozgrzeszenia. Dlatego te słowa, słuchajcie, rozgrzeszenia są na czerwono. Te słowa, słuchajcie, będziecie słyszeli w czasie każdej waszej spowiedzi. Wtedy uważnie słuchamy tych słów. Słuchajcie, one są fantastyczne te słowa, bardzo mądre, bardzo piękne. Czyli ksiądz mówi, Bóg Ojciec Miłosierdzia, który pojednał świat ze sobą przez śmierć i zmartwychwstanie swego Syna i zesłał Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów, niech ci udzieli przebaczenia i pokoju przez posługę Kościoła. I teraz następują najważniejsze słowa. I ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czyli znaczy ksiądz w imieniu Pana Boga y, odpuszcza grzechy. W tym czasie mamy tutaj na, na zielono napisane, w czasie tych słów wykonujesz znak krzyża, bo ksiądz, mówiąc te słowa, też robi dłonią znak krzyża. Mówi, i ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I wtedy, kiedy ksiądz robi ten znak krzyża w ten sposób dłonią, wtedy my też w ten sposób wykonujemy znak krzyża. I słuchajcie, Nie zawsze tak jest, ale może się też zdarzyć, że na koniec spowiedzi ksiądz powie takie zdanie: wysławiajmy Pana, bo jest dobry. I na to zdanie my odpowiadamy, macie to na niebiesko, bo Jego miłosierdzie trwa na wieki. I najczęściej na koniec ksiądz mówi: idź w pokoju. A więc idź w pokoju, twoje grzechy zostały odpuszczone, jesteś wolny od twoich grzechów, Pan Bóg wszystkie grzechy wybaczył. A więc spowiedź kończy się tym, tym zdaniem krótkim: idź w pokoju. I wtedy odchodzimy od konfesjonału. Najczęściej jeszcze słyszymy, wtedy kiedy jest większa kolejka, słuchajcie, może czasami będąc w kościele słyszycie, że gdzieś, o, czasami taki dźwięk się rozlega. Jest taki umówiony znak, słuchajcie, że ksiądz lekko puka w ścianę konfesjonału, żeby to był sygnał dla kolejnej, dla tej osoby, że spowiedź się skończyła, ta osoba odchodzi, a kolejna osoba, która wchodzi w kolej, stoi w kolejce, może podchodzić do konfesjonału. To jeszcze sobie, słuchajcie, wszystko jakby yy, przećwiczymy na takiej katechezie, kiedy sobie z kamerką stanę przy konfesjonale i sobie to już wam pokażę yy, właśnie w kościele. Dobra, słuchajcie, jak widzicie, ta formułka spowiedzi, no niewiele tekstu jest do nauki, yy, czyli wy uczycie się tylko tego, co wy mówicie, słuchajcie. Yy, czyli kiedy będziemy sobie to ćwiczyli i tak jakby zdawali, to też będzie miało to oczywiście taką formę jakby dialogu, tak? Wy mówicie to, co należy do was, ja mówię to, co należy do księdza. Oczywiście yy, ćwicząc tą formułkę spowiedzi, zdając ją wtedy, nie mówimy żadnych grzechów, słuchajcie. Grzechy tylko i wyłącznie na spowiedzi. Wierzę, że będzie możliwość, słuchajcie, za niedługo już spotkać się w szkole, w naszych klasach. Wtedy sobie to przećwiczymy w klasie. Tak oczywiście nie będzie żadnych spowiedzi w klasie, tylko będzie ćwiczenie tego, bez żadnego wypowiadania grzechów. Ewentualnie możemy wymyślić jakiś grzech, jako wyznanie grzechów, taki zupełnie wymyślony. Więc moi drodzy, macie tę formułkę spowiedzi na karteczkach. Uczcie się jej ładnie, pięknie. Pewno w najbliższym czasie, jeżeli nie wrócimy w następnym tygodniu do naszych szkół, do naszego nauczania już takiego stacjonarnego, to znowu też zrobimy sobie taki dzień, tak jak wczoraj był taki dzień, kiedy można telefonicznie czy przez WhatsAppa zdawać modlitwy. Wczoraj telefon mi się urywał i tyle było tych telefonów, dużo z Was mi się udało posłuchać, dużo piątek i szóstek wpisać. Dobra, kończymy. U mnie jeszcze ciągle śnieg leży za oknem, słuchajcie. Więc tak jak mówiłem, spójrzcie za okno i możecie wpisać w komentarzach. Jestem ciekaw bardzo, czy u Was też jeszcze śnieg jest. Możecie najwyżej, chociaż nie, jak napiszecie ten komentarz, to chyba będę widział, o której godzinie on był napisany, bo to nie możecie napisać, która to godzina u Was była.
Okej. Dużo dzisiaj tych informacji, więc skończymy modlitwą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To dobrego dnia Wam życzę, no i do zobaczenia na kolejnej katechezie.